Proszę Państwa, zobowiązywałem się także do tego, że będę starał się działać na arenie międzynarodowej, żeby wzmocnić stopień ochrony przed, przed koronawirusem, przed nie, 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 niebezpieczeństwem zarażenia się koronawirusem. To oczywiście dotyczy przede wszystkim personelu medycznego, który bezpośrednio styka się z pacjentami, bezpośrednio styka się z osobami potencjalnie zarażonymi. I to przede wszystkim sprzęt ochronny, to maseczki, to kombinezony, to, to gogle ochronne, to, to wszelkie inne wyposażenie, rękawiczki jednorazowe, które jest tutaj konieczne. I mówiłem, że przeprowadzę w tej sprawie rozmowę z prezydentem Chin. Ta rozmowa odbyła się wczoraj, trwała czterdzieści pięć minut, to była bardzo dobra rozmowa. Przedstawiłem panu prezydentowi sytuację, jaka u nas występuje. Pan prezydent również poinformował mnie, jak wygląda sytuacja w Chinach. Pogratulowałem tego, że w dużym stopniu udało się zapanować nad epidemią i że Chiny powoli, ale konsekwentnie mogą wracać do pracy i dzięki temu, że mogą między innymi wracać do pracy, będzie możliwe także to, abyśmy my mogli kupić w Chinach ten potrzebny nam sprzęt. Chiny produkują go normalnie w ogromnej ilości. Ta produkcja, ta produkcja w tej chwili się toczy, jest wzmacniana. Pan prezydent powiedział, że mamy tutaj jako Polska z ich strony zielone światło do tego, aby takich zakupów dokonywać i takie zakupy są dokonywane. Już jutro pierwszy samolot z Chin wyląduje z tym właśnie wyposażeniem. W najbliższych dniach możemy spodziewać się kolejnych samolotów.